Cześć, witam i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, w którym będzie można wygrać klucz do gry Mechanik Maszyn Rolniczych dwa tysiące piętnaście. Aby wziąć udział, należy odpowiedzieć na dwa proste pytania dotyczące mojego pierwszego filmu z tej gry pod tytułem Pierwsze zlecenie. Pierwsze pytanie brzmi, jaką maszynę naprawiałem i co wymagało naprawy? Oraz drugie pytanie, z jakich etapów składa się tor testowy? Odpowiedzi na pytania należy wysyłać na maila podanego na ekranie, w temacie wpisując konkurs M M R dwa tysiące piętnaście. Po podaniu odpowiedzi należy podpisać się swoim nickiem, który będzie brał udział w losowaniu. Klucze zostaną rozlosowane wśród osób spełniających podane kryteria. Pod filmem dodatkowo znajdziecie wszystkie informacje dotyczące konkursu. Życzę powodzenia. Cześć!